Pamiętajcie, że moje serwery sponsorowane są przez FiberHost.pl. Serdecznie zapraszam na ten hosting, wszystkie linki w opisie. Siemaneczko ludziska, z tej strony Halmen i witam was w pierwszym odcinku z świata Halmena?
To serio nazwałeś to świat Halmena?
Nieważne. <laughs> Nie. Witam was w pierwszym odcinku z, no, naszego serwera, na którym będziemy sobie pykali. Jak kiedyś pamiętaliście, że pykaliśmy sobie na mopie razem z Angurarem, z Roxem i z tą całą bandą, tak teraz ja stworzyłem serwer i będziemy nagrywać z mojego serwera. Bo ponieważ nie było już rok Minecrafta. Jonasz, przywitaj się.
W ogóle żeś puścił taki słowotok, że nie dopuściłeś mnie do słowa. Cześć wszystkim, jestem CichyWuj, witam na serwerze Halmena, którego jeszcze nazwy nie znaleźliśmy, chociaż ja tutaj proponuję od paru dni serwer dla bystrzaków. A dlaczego dla bystrzaków, to się przekonacie niebawem, ponieważ...
<laughs> Ej! Jonasz!
Słucham.
Mam super pomysł. Bo ogólnie to za chwilę wam powiemy o całej systematyce działania tego serwera, tak, za chwilę wam o tym powiemy, ale pierwszy taki mini konkursik na dobry start serii to będzie wymyślenie nazwy dla tego serwera.
Znaczy, na czym polega serwer?
O, to jest konkursik dla was.
Nie wiem, ja bym proponował tutaj serwer dla bystrzaków i jak sobie masę łap... Niech ktoś napisze komentarz serwer dla bystrzaków, a potem reszta ludzi go złapkuje tak bardzo, żeby po prostu Humlan był zmuszony do nazwania go w ten sposób.
<laughs>
Co ja chciałem powiedzieć?
Od was zależy, jak ten serwer się będzie nazywał.
Wiesz, tam pierdylion nowa seria z Minecraft, nie wiem, no tam bodajże półtora roku chyba się pojawia z powrotem u Kałmena na jego kanale.
Dobra.
Czy tam... No dobra, gdzieś ty pola. Dobra, no i my w tym czasie zrobimy to, co się robi zazwyczaj w pierwszym odcinku serii Minecraft, bo no, ten temat został już tak bardzo oklepany, że nie wiem, czy jest sens komukolwiek to tłumaczyć.
Nie było już rok, tak? Jonasz, chodź zróbmy coś kreatywnego.
Co się właściwie robi w tej sytuacji. Zrobimy to, co zwykle i...
Jak byliście mogli teraz się przekonać, to oczywiście zrobimy to, co w każdym odcinku robiliśmy, jak nagrywaliśmy razem, czyli zrobimy domek.
A, no, ale jeszcze ponad to, jeśli starsi widzowie pamiętają z pewnością, że jak graliśmy na mopie czy tam na modzie, to poza tym, że robiliśmy to, co się robi w Minecrafcie, czyli wszyscy wiemy, to jeszcze my budowaliśmy domek i to nie było wymówek, czyli trzeba było być hardkorowym Minecrafterem, Minecraftowcem. Boże, jak to chujowo brzmi.
Właśnie.
No w każdym razie zawsze budowaliśmy domek i zrobimy to i tym razem. Chociaż pierwszy odcinek zawsze polega na budowie pierwszego domku.
Dokładnie. No i tak. No teraz może opowiem... Ja opowiadam, czy ty opowiadasz o serwerze?
No to co ja mogę to szybko streścić, a ty będziesz dodawał coś od siebie, jeżeli ja coś powiem nie tak, okej?
No dobra, to dawaj.
Dobra, no to serwer dla bystrzaków polega na tym, że to nie jest taki zwykły serwer, że my będziemy sobie we dwóch tylko tam grać na nim, tylko będziemy dodawać regularnie osoby. To nie będą, powiedzmy, znaczy będą też również nasi koledzy, ale to nie będzie tak, że to jest serwer, nie wiem, zamknięty dla jakiejś, tutaj jakaś sekta tutaj się tworzy, czy jakiś krąg ludzi tutaj, nie wiem, znajomi znajomych, ponieważ będziemy dodawać tutaj osoby Nie wiem, was będziemy dodawać, widzów będziemy dodawać, będziecie mieli okazję pograć z wami, a jak będziecie mogli się dostać na serwer dla zdolnych. I właśnie tu jest geneza, dlaczego nazywa się serwer dla zdolnych. Musicie wykazać się zdolnością.
Dokładnie.
Co, nie wiem, ileś tam odcinków będziemy zarządzać wielki konkurs Igrzyska Zdolniachów i będziecie musieli się wykazać.
<laughs>
Będziemy, nie wiem, wam tutaj proponować jakieś konkurencje, w których będą, że powiedzmy, zrobimy taki konkurs na fanart i tam kto narysuje coś najfajniejszego, to jest przykład oczywiście, będzie dany do tego serwera. Może być konkurs, nie wiem, ja proponuję tutaj grę na flecie. Bo nigdy chyba nie było czegoś takiego, że ktoś komuś proponował granie na flecie. Znaczy proponował, robił konkurs na grę na flecie.
Proponuję ci grę na flecie.
<laughs>
<laughs>
No to kałmen, możesz zagrać na moim flecie. Możesz mnie dmuchnąć, jak chcesz.
Jej.
Blow me.
No i tak. Także ja myślę...
No i tak będziemy dodawać te osoby, będą mogły z nami zagrać, pograć tutaj, stworzyć piękny nowy świat. Bo jak wiecie, nasze domki, mimo że mamy dosyć wielkie doświadczenie w budowie domków, bo robimy to w każdym odcinku, to one i tak zawsze wyglądają tragicznie. To jakiś zdolniacha tutaj właśnie bystrzak może przyjść i również, no nie, skombinować coś. A, bo ty tu widzisz, że od razu na grubości lecisz.
No panie. No i tak.
Dobra, to ja tutaj
Poczekaj, bo mnie wytrąciłeś z wątku. Ja myślę, że pierwszy konkursik zrobimy już...
w następnym odcinku coś zaproponujemy.
W następnym odcinku już planujemy zrobić jakiś pierwszy wstępny konkursik, żeby pierwsza osoba doszła.
Znaczy my to nazywamy konkursami, ja bym to nazywał igrzyskami bystrzaków, że...
To będą Igrzyska Bystrzaków. Nie wiem, może chyba Jonasz mnie powoli przekonuje do nazwania tego serwera serwer dla Bystrzaków, ale jeszcze wy się wykażecie w komentarzach.
To ja mówię, że tak, no po prostu, żeby jeszcze bardziej go upewnić w tym, że to jest doskonała nazwa na tę serię, to gdy ktoś napisze komentarz serwer dla bystrzaków, 8 wykrzykników, a reszta ludzi to zalajkuje. Będzie super. Co ty właściwie robisz? To jest fortyfikacja, to są takie blanki jak na...
To jest domek.
Nie, stary, to jest, wiesz, jak wieże są właśnie zakończone takimi blankami, to tym, tylko my mamy końcówkę tej wieży.
<laughs> Oj tam.
To będzie fortyfikacja wysoka na pół metra.
To tym się zajmą nasze bystrzaki. Masz może całe drewno? W sensie, że ten?
Owszem, mam.
To rzuć.
A zastanawiam się. Aha, bo ty chcesz tutaj...
Albo zbuduj palę. Bo ja nie palę. He, he, he.
Jeszcze kłamię ludziom tutaj. Żywe oczy.
Żywe oczy ma...
<laughs> Dla bystrzaków. Ja bym proponował tutaj zrobić jakieś te narzędzia. Ja wykopię kamienie, bo w pierwszym odcinku zawsze kopię się kamienie. W ogóle my zrobiliśmy wielki błąd, koleżko, bo zawsze pierwsza noc polega na tym, że nocujesz w jakiejś norze, nie masz łóżka i jesteś w ogóle, wiesz, jest bieda.
Tak. Na tym polega pierwsza noc, a to jest jeszcze pierwszy dzień. Dlatego ja bym zrobił klitkę, jak zawsze robiłem klitkę, a...
No to, a to co to jest w ogóle? To dalej, dalej, chłopie, my tu robimy domek. W ogóle trochę zaczyna przypominać szopę. Tylko jest niewymiarowa.
Szopa.
Ja zazwyczaj robię szerszą tą szopę o jedną kratkę.
A ja chcę podwójne drzwi, panie.
To nie jest szopa w takim wypadku i ja kiedyś tu przyjdę i ją spalę, spłonie.
Spłonie, pierwsza szopa. Znaczy pierwsza podobna szopa. Odsuń się.
A co byś powiedział?
No.
Już mnie wygania.
Na co bym powiedział?
Wyganiacz. No to jakbym zaczął robić podłogę.
No możesz. Ja już...
Nie będzie byle jaka podłoga, bo to będzie podłoga, proszę bardzo, z głazów.
<laughs> Super głazy masz.
Fajne mam głazy, nie?
<laughs> Dlaczego te drzwi...
Możesz wypucować mojego głaza.
Ej, dlaczego te drzwi wyglądają tak ułomnie z tej strony? Chodź tu.
Dlaczego wyglądają? Wyglądają całkiem normalnie.
No nie, z tej strony chodź. Czy ty zawsze widziałeś drzwi otwierające się tak i klamki są po drugiej stronie? <laughs> Jakie to jest ułomne.
Myślę, że to się da logicznie wyjaśnić.
<laughs> Myślę, że tego się nie da logicznie wyjaśnić. Ja bym zrobił dach, ale jak zwykle powiesz, że jest brzydki, więc go zrobię.
Ja bym go zrobił z półpłytek, ale to weź, zrób jeszcze jedną warstwę. O, właśnie tak. Na to liczyłem.
Panie, nie mam drewna już.
No wiesz, słonko się chłania ku zachodowi, no to zróbmy szybko siekierę, zetnijmy jeszcze trochę tego cholernego drewna. Ja mam dużo drewna, chcesz, to ci mogę dać. Możemy zrobić te półpłytki w innym kolorze. No dobra, myślę, że wszyscy, jak to powiedzą jak to bym powiedział, starocioty na pewno pamiętają nasze domki z poprzednich edycji.
Zróbmy kolorowy dach.
To jeżeli ktoś oglądał, to dobrze pamięta, że te domki nigdy nie wyglądały za dobrze i to jest kolejny przykład, że Halmen nie jest bystrzakiem.
Jestem największym bystrzakiem
Gówno prawda.
Nieprawda.
Nie wyglądasz na bystrzaka.
<laughs>
Dobra, no to ja ci zadam zagadkę, a ty będziesz musiał odgadnąć.
Dobrze.
No to co to jest? Z przodu noga, w środku jaja i z tyłu noga.
Z przodu noga, w środku jajo i z tyłu noga?
Tak. Mężczyzna bokiem. Widzisz, nie jesteś bystrzakiem.
Kurczę.
Kurczaki! <laughs> 100 tysięcy piorunów.
<laughs> Och ty łapserdaku.
To...
Ale z ciebie...
Dobra, Halmen, chodź tutaj, się noc robi.
<gasps> Znalazłem jabłko, stary, normalnie, aż sobie zjem.
No zajebiście. Dostaniesz zaraz order, kurwa, bystrzaka. Chodź tutaj. Dobra, nie mam czasu tutaj robić tutaj jakiegoś ładnego dachu, to będzie komin. O, nawet jest równo.
Sam sobie znajdź dach.
Patrz na ten dach. Wygląda super.
Beznadziejnie wygląda ten...
Tak jak twoje życie.
Ale ty miałeś to o jeden podnieść, bystrzaku.
Ale jest podnieś... No nie rób dziury robi.
No ale co to... To było nierówno, ty masz kafelki na suficie jak Delty?
<laughs> Za pewnego jednego, co ma tam na suficie i nie narzeka.
<laughs>
Ale no dobrze, Jezu, nie niszcz tego.
Nie jest dobrze, ja ci udowodnię, jak to powinno wyglądać.
Jest wspaniale.
Nie jest wspaniale.
Niszczysz moją ciężką pracę w tym momencie.
Weź to zniszcz.
Myślisz, że to tak...
To jest serwer dla bystrzaków.
Zniszczysz moje plany tutaj ambitne.
Tak, ale weź to zniszcz.
Niszczysz moją godność.
Zniszcz to, bo to jest serwer dla bystrzaków.
Każda kolejna zniszczona przez ciebie płytka jest cząstką mojej godności, która właśnie kruszy się na maleńkie kawałki, tak jak kruszy się...
To jest cząstka twoich ciał u Paina, czy jakoś tak.
To jest po prostu cząstka tego dachu, tej dachówki, tak jak jakość tego odcinka spada, jak spadają te dachówki z tego dachu, więc nie pogrążaj.
<laughs>
<laughs>
Jenasz się wyciszył, teraz ja muszę prowadzić odcinek i co ja bez niego zrobię. W ogóle...
Ja tu jestem, tylko poczekaj, muszę wyłączyć się, bo to jest W ogóle Halmen, ja bym proponował zakończyć ten odcinek, bo to jest, jak dla mnie to był pełnoprawny domek, zanim nie zniszczyłeś tutaj dachówki, więc jest legitymacyjnie, w tym można przetrwać.
Dobrze, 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 dobrze.
Ja bym kończył już ten odcinek, nie pokażę...
Tak, już kończymy, tylko że jeszcze może ja raz dokończę wszystko i powiem jeszcze raz, jak to wszystko będzie wyglądało.
O. No to Halmen skróci, co ma, skróci tutaj wasze cierpienia oglądając ten odcinek i może to jest nadal to samo.
Nie. Nieprawda, bo jest cegiełkę wyżej.
Świetnie. O Jezu, co to, jakiś mały zombiak.
I zabrakło!
Wiem, że zabraknie.
Trudno, zrobię kolorowy.
Ech, no dobra, mamy pełnoprawny domek.
Ej, tu jest creeper, chowaj się.
Dobra, o i patrzcie, demonstrujemy. O!
<laughs> Andrzej przyszedł. Bigo, bigo, dobrze, bigo, bigo.
A, no nie bij mnie, tylko jego.
No bigo. Ej, nie, bo mnie zabi...
Mnie cię zabił.
No, dlaczego?
Ja mnie też zabił. Dobra, myślę, że to jest doskonały moment, w którym możemy skończyć. Udowodniliśmy, że ten domek ochroni nas przed niebezpieczeństwem.
<laughs> Dobra, to jeszcze daj mi dojść do głosu w końcu.
Nie, nie. No dobra, no to szybko. Skróć to, bo skracasz to chyba kolejny pół odcinka.
Dobra, słuchajcie ludzie. Ej, ciebie też zabił.
Tak. Raczej również.
Więc słuchajcie ludzie. Ten serwer jest stworzony przeze mnie, przez Cichego. Ogólnie to będzie działało na takiej samej zasadzie jak mob, tylko że inaczej. Czyli będziemy dawać tutaj ludzi i będziecie mogli z nami pograć. Prawdopodobnie też może nagrać odcinek, jak będziecie dość wystarczająco dobrym bystrzakiem. No i tak.
Nawet z nami.
Zgłoszenia będą... Będę co jakiś czas ogłaszał na odcinku, jaki jest dany konkurs do zrobienia, jakie zadanie jest do zrobienia, żeby dostać się na serwer. Z tego wszystkiego będę wybierał jedną osobę, która się będzie dostawała. Spokojnie, konkursy będą różnorodne, czyli jak ktoś śpiewa, to będzie miał okazję zaśpiewać, jak ktoś rysuje, to będzie miał okazję coś narysować.
Jak ktoś gra na flecie, to będzie miał okazję grać na flecie.
No to wszystko.
No i tak, i wszystkie te prace będą wysłane do mnie na Facebooka, więc wchodźcie tam, mam na kanale taki odnośnik do fanpage'a.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, koleżko. Ten serwer jest zesponsorowany przez hosting fiberhost.com,
Właśnie, zapomniałem wam jeszcze dodać, na samym początku odcinka i tak będzie taka reklama, ale pamiętajcie, że moje serwery sponsoruje fiberhost.pl. Serdecznie zapraszam na ich hosting, jak widzicie wszystko śmiga idealnie, nie ma żadnych lagów, więc jest subcio, po prostu subcio jest.
więc jest super.
No i co? Komentujcie, subskrybujcie, srajcie, grajcie, obsrywajcie, cobblestone zajadajcie, trzymamy się Jonasza, to się nie posramy.
Żegnamy się.
Cześć, na razie, moja mama.
Bywajcie.
Cześć!
I'd like some pound cake, cake, some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, cake, some cake, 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 some pound cake, cake, some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, cake, some cake, cake, cake. I'd like some pound.
Pamiętajcie, że moje serwery sponsorowane są przez FiberHost.pl. Serdecznie zapraszam na ten hosting, wszystkie linki w opisie.